Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii TOPPS Match Attax UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie boxa Premium Pro. E, W środku mamy dziesięć saszetek. E, Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze jest w środku. Mam tutaj dziesięć kart w każdej saszetce. sześć zwykłych kart. Jakieś trzy karty Rainbow Foil Cards. Ok, dobra, zaraz zobaczymy, co jest w środku. Jest tutaj karta, karta Premium Pro. Duszan Vlahović, numer osiem. Legend Koeman z Holandii. Ultimate Donnarumma. Centurion Emerald Bonucci. <clears throat> Kapitan z Turcji Hero z Angl- Anglii, kapitan z Portugalii i trzy karty Challenger Henrichs, Pessina oraz Majer. Kolejna karta Premium Pro to jest Olivier Giroud, numer cztery z Francji. Legend to jest Mesut Özil z Niemiec. Graduated Gem z Albanii, Golden Goal Scorer Depay. Następnie kapitan z Rumunii, Hero ze Słowenii i kapitan z Austrii. A na kartach Challenger jest Vitinha z Portugalii, Ljubicic z Austrii oraz Diaby z Francji.
Kolejna karta Premium Pro to jest Marco Verratti z Włoch. Następnie Legend Zidane. Graduated Gem z Czech. Kapitan Emerald z Czech. Następnie jest Hero z Albanii, Golden Goal Scorer i Kapitan. A na kartach Challenger jest Sosa, Emre Can oraz Udogie. Następnie karta Premium Pro Kovacic z Chorwacji. Legend z Hiszpanii to jest Xavi. Następnie Ultimate Griezmann, Centurion Emerald oraz zwykły to jeszcze ten sam Golden Goal Scorer i karta Hero. A na kartach Challenger jest Hrošovský ze Słowacji, Bare z Albanii oraz Openda z Belgii. Następnie Premium Pro, e, Pro Declan Rice z Anglii, Legend Robin van Persie z Holandii, Graduated Gem, Golden Goal Scorer, Emerald, e, Kapitan, Golden Goal Scorer i Hero. A to jest jakaś karta Legend e, Matthäus z Niemiec i dwie karty Challenger, Phillips i Larsen. Nie wiem, ile jest tutaj tych kart, chyba że to jest gdzieś napisane, a ja tego nie widziałem. Eee, nie, chyba nie ma. A nie, dwadzieścia dziewięć kart Challenger i trzy New Legend. To chyba jest to. Okej, dobra. Tutaj kartą Premium Pro jest John Stones. Następnie Legend Chiellini. Graduated Gem, Hero Emerald, Kapitan, Hero i Golden Goal Scorer oraz trzy karty Challenger, Balkovec, Mitrovic oraz Weghorst.
Następnie Premium Pro João Felix. Dalej na karcie Legend jest Iniesta. Dalej mamy Graduated Gem, Hero Emerald, Centurion, Golden Goal Scorer i Centurion. Oraz trzy karty Challenger, Hanley ze Szkocji, Bakayoko z Belgii oraz, a nie, jednak są tutaj dwie karty Challenger i jedna Legend. I tutaj mamy Matthias Sammer z Niemiec. Następnie Alvaro Morata na karcie Premium Pro z Hiszpanii. Legend Wayne Rooney z Anglii. <clears throat> Następnie Graduated Gem Kapitan Emerald, Hero Kapitan, w sensie Hero Centurion i Kapitan. I trzy karty Challenger, Bowen, Chytil oraz Botka. Dumfries na karcie Premium Pro. Legend to jest Shearer z Anglii. Następnie jest Ultimate Modric. E, dalej Kapitan Emerald, Kapitan zwykły, Golden Goal Scorer i Kapitan. I tutaj na kartach Challenger jest Fernandez, Carvalho oraz Ayan. Oczywiście ten Fernandez to jest ze Szwajcarii. I ostatnią kartą Premium Pro jest Romelu Lukaku. Karta Legend to jest Carvalho z Portugalii. Następnie Ultimate, dalej Hero Emerald, Hero zwykły, Centurion i Golden Goal Scorer. Następnie dwie karty Challenger, Hagi oraz Lang oraz Legenda Ballack.
Dobra. Um, jutro na odcinku będą kolejne multipaki Klub sto. E, może jeszcze jakaś wpadnie, mam nadzieję, bo mam tutaj chyba ich koło... Nie wiem, ile tutaj ja mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i tu jeszcze jeden, czyli dziewięć sztuk. E, no to co? Na dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli, jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć.